Cześć i czołem, tutaj Laura. W dzisiejszym filmie opowiem Wam o książce, o której już zdążyłam Wam lekko tam napomknąć w poprzednim filmie i powiedziałam Wam też wtedy, że zachowam moją opinię na tamten czas dla siebie, ponieważ niedługo pojawi się film poświęcony całkowicie tej książce i oto jest dzisiaj, nadszedł ten dzień i opowiem Wam o Bez winy Mii Sheridan. Mia Sheridan, czyli autorka Bez słów, Bez słów, które bardzo mi się spodobało, o którym Wam już mówiłam w filmie Top 3 historie miłosne. Jest to książka totalnie nowa na rynku, więc możliwe, że jeszcze o niej nie słyszeliście. Od czego ja tutaj jestem, zaraz się wszystkiego dowiecie. Jeśli o mnie chodzi, to ja tę książkę dostałam i mogłam przeczytać dzięki księgarni Platon24, do której link jak zwykle jest w opisie i z którą mam taki fajny deal dla Was, że tak się wyrażę, jeśli macie ochotę przeczytać tę książkę. Po obejrzeniu tej recenzji bardzo możliwe, że będziecie mieć taką ochotę. Zapraszam Was na stronę Platona, na której będzie obowiązywał do 5 października kod BEZWINY, który upoważnia Was do 5% zniżki. Plus tam są zawsze jakieś promocje, więc jeśli jesteście sprytni, to na pewno uda Wam się zaoszczędzić więcej pieniędzy, zatem w opisie też będą wszystkie kody. Jest jeszcze kod PLATON5, który też upoważnia do 5% zniżki, zatem bez winy, PLATON5, wszystko jest w opisie, zajrzyjcie tam, a teraz już przejdźmy do recenzji. Bez winy Mii Sheridan, czyli książka o miłości. Boże, jakie to jest zaskoczenie. To oczywiście tak bardzo, bardzo uogólniając, ponieważ na kartach tej powieści znajdziemy mnóstwo odcieni miłości, ale zanim wejdę w szczegóły, pozwólcie, że przedstawię Wam fabułę Bez winy. Najpierw poznajemy Kirę, która jest bezdomna, bez grosza przy duszy, pomimo tego, że jest córką prezydenta San Francisco. Powiedzmy, że odbyły się pewne sprzeczki w rodzinie, ale o tym dowiecie się sami, czytając tę książkę. Wracając, Kira właśnie powróciła z Afryki, w której pomagała budować szpital i tak jak powiedziałam na początku, nasza główna bohaterka nie ma w portfelu totalnie nic, więc sytuacja nie przedstawia się zbyt interesująco, kolorowo, ale nie ma tego złego, ponieważ Kira okazuje się bardzo sprytną kobietą, bardzo odważną, bardzo bezczelną momentami i postanawia oświadczyć się właścicielowi słynnej winnicy, Graysonowi. Co ciekawe, Grayson jest bankrutem i nie ma w ogóle pieniędzy. Jego ojciec, który utrzymywał i zajmował się interesami rodzinnymi winnicą, niedawno zmarł, a Grayson jakiś czas temu wyszedł z więzienia po odsiedzeniu 5 lat za morderstwo, więc dlaczego niby Kira miałaby oświadczać się temu bankrutowi, skoro nie zakochali się w sobie, w ogóle nie znają się, okej? Oni się poznali przy tych oświadczynach. Tego wam nie powiem, ponieważ nie chcę zdradzać za dużo. Nie mogę powiedzieć, że jestem jakoś zaskoczona tą książką, ponieważ nie jestem, bo ja już czytałam książki Mii Sheridan i mniej więcej wiem, czego się spodziewać. Jak na mój babski nastoletni gust, ona pisze bardzo dobrze i mi się to podoba. Ona od razu wciąga czytelnika w historię do tego stopnia, że ja nigdy nie mogę się oderwać od czytania jej książek i wychodzi na to, że jej powieści czytam mniej więcej w jakieś 24 godziny.
I tak też było w tym przypadku. Bez winy pochłonęłam w jeden dzień. Co oczywiście bardzo dobrze świadczy o tej książce, jest uzależniająca i naprawdę angażuje czytelnika w to, co się dzieje w tej książce. Jeszcze z takich technicznych rzeczy Wam powiem, że akcja rozgrywa się strasznie cholernie szybko. Naprawdę jest bardzo dynamiczna, dlatego pewnie tak wciąga, ponieważ tutaj po prostu nie ma miejsca na nudę. To jest ile stron? To jest, moi drodzy, o, dajcie mi chwilę, to jest 411 stron i przez te 411 stron absolutnie nie ma miejsca na chwilę takiego spokojnego czytania, tylko cały czas się po prostu drż, drż, drż. Nie mogę się wysłowić, wybaczcie mi to. Ta książka bardzo uzależnia. Co jest oczywiście na plus, ale nie jest na plus, kiedy następnego dnia macie sprawdzian, więc podchodźcie do niej bardzo ostrożnie, ok? Ponieważ piękna zawsze może przerodzić się w bestię i tak jest też w tym przypadku. Uważajcie, bo to jest bardzo uzależniająca, złośliwa książka. Ona może Wam zepsuć wiele planów na następny dzień, bo będziecie chcieli zostać w domu i ją czytać. Tak jest i tak było. Nie chcę porównywać tej książki do Bez słów, ale trochę muszę, ponieważ na początku jak zaczęłam ją czytać, to miałam wrażenie, że to będzie coś bardzo podobnego, bo tak czytam to i jest właśnie ten motyw, że przyjeżdża dziewczyna z bardzo daleka i jej życie prywatne totalnie się posypało, dlatego szuka takiego ukojenia w innym miejscu, szuka bezpieczeństwa, nowych znajomości, nowego domu, totalnie gdzie indziej. I nasuwa się taki osobnik, którego nikt nie lubi. W przypadku Bez słów był to Archer, w przypadku Bez winy był to Grayson. I właśnie przez przypadek ta dziewczyna zaczyna interesować się tym chłopakiem, tym odrzuconym przez społeczeństwo wyrzutkiem. No i co? No i zakochują się w sobie. Oczywiście to nie jest spoiler, ponieważ to jest oczywiste. Problemy rodzinne odgrywają tutaj naprawdę istotną rolę i w przypadku Graysona, i w przypadku Kiry. Oni w tej historii razem się odnajdują i razem przekonują się do siebie, razem dochodzą do wniosku, że może żeby się zakochać, trzeba jakby pogodzić się z przeszłością i ze smutkiem, trzeba zaakceptować ból i cierpienie, żeby zrobić krok naprzód i znaleźć kogoś nowego. Właśnie w tej książce jest to zawarte, oni oboje dojrzewają i z dzieci stają się dorosłymi, pomimo tego, że są <laughs> już od bardzo dawno dorośli, to chyba właśnie w tym momencie, w którym oni się poznają, zaczynają dojrzewać. Momentami było mi naprawdę przykro czytając tę książkę, ponieważ szczególnie historia Graysona jest naprawdę wzruszająca. To, jak on się wychowywał w tej winnicy, potem coś tam, coś tam, coś tam, a co do tej winnicy, to bardzo, bardzo podoba mi się ten motyw winnicy, że tak to ujmę, tak trochę powiecie szkolnemu, ale naprawdę fajnie zostało to przedstawione. Ta winnica, pomimo tego, że trochę obawiałam się, że to będzie taki przerażający klimat starej winnicy i tak dalej, to nie, absolutnie jest to naprawdę ciepłe miejsce, tak to przynajmniej autorka przedstawiła w swojej książce. Stara winnica z labiryntem i długimi korytarzami piwnic ze starym winem ojca, kolekcjonera, naprawdę przypadło mi do gustu. Zatem książkę oceniam ogólnie bardzo na tak, ponieważ ja lubię takie książki, to jest jedna z tych książek, o których Wam tak często mówię, książki, które po prostu bezczelnie zabierają nam czas, jednocześnie bardzo go umilając i właśnie za to lubimy czytać książki.
Umilają nam czas. Super. Więc jeśli macie ochotę na coś, co po prostu oderwie Was od rzeczywistości i pozwoli Wam zagłębić się w fotelu z kubkiem ciepłej herbaty, to polecam Wam Bez winy. Ale jest jedno ale, słuchajcie, muszę Was ostrzec przed tym, że w tej książce są naprawdę intensywne sceny erotyczne, co nie powiem, nie jest takie złe, ale trochę jednak jest złe, ponieważ główna bohaterka nazywa Graysona Greyem i od razu mi się nasuwały takie skojarzenia z 50 twarzy Greya i te sceny były przesadzone momentami, ponieważ sceny erotyczne ogólnie w książkach nie są złe, ale jak się przesadzi, to się przesadzi i w żadną stronę po prostu to nie gra, więc jednak radziłabym Wam mieć się na baczności. Są momenty, w których chce się odstawić tę książkę właśnie przez te sceny erotyczne, ale jeśli lubicie erotyki, no to go! Ja tylko mówię, jak jest w moim przypadku, wiadomo, to jest moja recenzja, pozwólcie mi się wypowiedzieć. Natomiast bardzo byłoby fajnie, gdybyście wy też mi dali znać, jak wam się podoba ta książka i mam dla was taką możliwość, ponieważ mam dla was trzy książki do rozdania, trzy książki, nowiutkie egzemplarze Bez winy, nowe, pachnące nowością po prostu czad, trzy nowisieńkie egzemplarze powędrują do was i jedyne, co musicie zrobić, to napisać mi w komentarzu: chcę przeczytać Bez winy. Bez żadnego wymyślania, mam dzisiaj dobry humor, nie musicie się wysilać, już jest rok szkolny, większość moich widzów to są osoby w moim wieku, więc nie wiem jak wy, ale ja już mam trochę nauki, jakbym jeszcze miała wymyślić jakąś odpowiedź na konkurs, to by mi się nie chciało, więc dlatego wystarczy, że napiszecie chcę przeczytać Bez winy w komentarzu, a ja wylosuję sobie trzy osoby, do których te książki powędrują. Zatem jeszcze raz dziękuję Wam za poświęcony mi czas, a nie, robię to po raz pierwszy. Dziękuję za poświęcony mi czas i mam nadzieję, że zobaczymy się niedługo w nowym filmie, chyba też recenzji, więc no, jeszcze raz dzięki i do zobaczenia. Pa, pa!